Pierwsze Mistrzostwa Polski UTO na torze CSE Autek w Józefowie. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Mogę śmiało powiedzieć, że po przyjeździe na miejsce dostałem dokładnie to, na co liczyłem, a nawet więcej. Mnóstwo ciekawych ludzi z ciekawymi pojazdami, niepowtarzalny klimat oraz pojazdy, które zdecydowanie zabawkami nie są. Na przykład taka Xiaomi M365, która mogłaby rozpędzić się nawet do 100 km na godzinę. Niestety nie zostało nam to zademonstrowane ze względu na duże prawdopodobieństwo spalenia silnika. Dobra, to pokażcie nam, co tam macie za sprzęty ciekawe.
No, dzisiaj mamy Xiaomi.
Xiaomi.
Jedną Xiaomi na sterownikach z nami, a drugą zwykłą.
Okej. I czym one się różnią?
Ta jest bardzo stokowa, tak można zmodyfikowana. Ma dodatkową baterię, lampę, hamulec hydrauliczny, taki podstawowy zestaw do zwykłej Xiaomi, a tutaj mamy super Xiaomkę na sterownikach nami, mamy 8400 W. Tu mamy opony PMT 10 cali, zawieszenie przód oraz tył. Już ona ma takie uczciwe przyspieszenie, jest według parametrów zmierzonych 50 Nm przyspieszenia. Już będzie osiągać.
Okej. I jak jest z prędkością maksymalną i zasięgiem?
Póki co 80 km na godzinę pojechałem bez fluxa, bo jak włączę fluxa, pojedzie setkę, a zasięg jest opcjonalny. Tak naprawdę jadąc spokojnie około 400 km, jadąc z pełną prędkością jakieś 20-15.
O wow, super. I powiedz, z jakiej kategorii to jedzie?
Amator oraz Pro.
Ścigasz?
A w kategorii One Wheel.
I jak emocje?
No, emocje na razie są ostudzone, bo nie wiem, ilu będzie zawodników, nie wiem, na co się szykować, ale zaraz się zapiszę i zobaczymy, jak to będzie.
Super, jak dowiedziałeś się o tym wydarzeniu?
A wiesz co, gdzieś mi się na Facebooku chyba reklama wyświetliła i...
I to jest, mam rozumieć, twój sprzęt.
Tak, to jest mój sprzęt, to jest One Wheel XR, który ma zmodyfikowaną baterię, jest tutaj CBXR, czyli podwójny pakiet. No ogólnie to jest klasyczny One Wheel, teraz są te nowe jeszcze GT, aczkolwiek niektórzy twierdzą, że XR jest ciekawszym rozwiązaniem, ja jeszcze na XR-ze, może w przyszłości zmodyfikuję jakoś na GT.
Właśnie rozkładamy z Kamilem tor dla amatorów. Nie jest to wbrew pozorom takie proste, ponieważ takie pojedyncze, zobaczcie, odcinki toru są złożone z elementów, które mają łącznie 50 metrów. I to wszystko nam się tutaj tak plącze, że jest z tym bardzo duży problem, ale dajemy radę. Za ostre zakręty zrobiliśmy, nie da się jechać i nagrywać. <laughs> O kurde.
Jak się później okazało, zdecydowanie za ostre w porównaniu do tego, czym ludzie chcieli tam jeździć.
Cześć, no więc ścigam się na V11 w kategorii amator i będę sobie jeździć jak amator, bo nie mam zamiaru zaliczyć szlifa na asfalcie.
Okej, na naszym torze, który pięknie przygotowaliśmy, mam rozumieć.
Tak jest.
Okej, i jakie to ma osiągi?
To 50 na godzinę. Takie średnie, powiedzmy, taki średniaczek tutaj, jak widać, na przykład S22 zapieprzają dużo, dużo bardziej.
Odwiedziliśmy również strefę partnerów oraz sponsorów wydarzenia i sprawdziliśmy, co ciekawego mają do zaoferowania.
My dzisiaj prowadzimy głównie serwis, więc dętki, opony, narzędzia i tego typu rzeczy. Przywieźliśmy ze sobą trochę kasków w razie gdyby okazało się, że ich nie ma. I w zasadzie na dzisiaj to tyle.
Czyli ktoś w razie jakiejś potrzeby może się do was tutaj zgłosić.
Tak, dokładnie. W razie czego naprawiamy.
Ale mieliście już jakieś przypadki?
No dzisiaj w sumie tylko dętka, klocki, no i teraz naprawiam jeden wyświetlacz.
Można przejeździć przede wszystkim na Evolvach, tak? To jest australijska firma zajmująca się deskorolkami elektrycznymi. Są to deskorolki klasy premium, można sobie przetestować i zobaczyć, jak się na tym śmiga. Dodatkowo akcesoria do deskorolek i monocykle.
Okej.
Monocykle InMotion.
Zaciekawiło mnie też tutaj logo Kuwila macie, prawda?
Tak, kiedyś sprzedawaliśmy, już niestety nieaktualne.
A, już nie. <laughs> Okej, nieaktualne, no dobra.
No.
Okej, i z takich ciekawszych sprzętów co wy dzisiaj tutaj macie?
V12 Evolve Heden, zasięg w zależności od ciężaru osoby jeżdżącej 45-60 km, prędkość około 40 km na godzinę, koła można założyć tego typu zwykłe slicki albo terenówki.
Słuchajcie, to jest mój pierwszy raz na One Wheelu. Jest to jedyny pojazd tutaj podczas tych mistrzostw, na którym jeszcze nigdy nie jeździłem. I powiem wam, że na początki były trudne, ale po jakichś 10 minutach, no jadę sam. Jest łatwiej niż na monocyklu, bo jednak to koło jest szersze, ale również nie jest to takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać. A teraz pokażę wam, jak nie powinno jeździć się na deskorolce elektrycznej.
To my dzisiaj na swoim stoisku mamy mnóstwo rzeczy. Mamy plecaki, mamy monocykle, mamy monocykle, na których możecie się przewracać śmiało, mamy hulajnogi, na których też możecie, ale wolałbym, żebyście tego nie robili. Mamy specjalne kody rabatowe na hulajnogi, więc wbijajcie, L6 są w świetnej cenie i tylko do poniedziałku. Więc to tak.
Okej, i mam rozumieć, że każdy może sobie u was wypożyczyć sprzęt.
Wypożyczyć, przejechać się, może śmigać, może się przewracać, tak jak wszyscy tutaj za nami. Możesz zobaczyć, tam chłopak już jeździ na naszym kole.
My jako dystrybutor Segwaya prezentujemy najnowszy line-up hulajnóg i oczywiście gokart jako największą atrakcję z portfolio Segwaya na 2023.
No właśnie, no co to jest za gokart? Możesz coś o nim więcej powiedzieć?
Jest to nowość w ofercie Segwaya. Pierwszy raz w Europie produkt dopuszczony na torach zamkniętych. Sprzęt daje możliwość jazdy w czterech trybach. W najwyższym trybie 40 km na godzinę, maksymalnie 25 km zasięgu. No jest to urządzenie gotowe do użytku jak i dla dorosłych, jak i dla dzieci, ponieważ jest w pełni regulowany rozstaw osi, więc każdy użytkownik jest w stanie tym sprzętem się swobodnie poruszać. No, na terenach zamkniętych oczywiście.
Zamkniętych, tak.
Dokładnie tak.
Raczej na ulicę nie wyjedziemy.
Nie.
No właśnie.
Zgodnie z przepisami jest to tylko do...
I widzę, że hulajnogi również jakieś macie.
Hulajnogi tak, to jest aktualne portfolio plus model, który jest najbardziej popularny, czyli Max G30, ale cała nowa seria F, Max G2, następca najnowszych tego właśnie modelu klasycznego. Więc prezentujemy jako główny dystrybutor aktualne portfolio dostępne u najlepszych partnerów handlowych w Polsce.
Słuchajcie, jeśli chodzi o gokart, to naprawdę jest to super frajda. Jechałem, naprawdę przyspieszenie bardzo fajne. Jest to coś zupełnie innego. Tutaj mamy monocykle, hulajnogi, deskorolki, one wheele, a to jest coś, czego tutaj po prostu nie ma. To jest jedyny pojazd inny niż to, co tutaj ogólnie dzisiaj się ściga. Dlatego naprawdę szacuneczek, super zabawa, szkoda tylko, że nie pojeździmy tym po drodze publicznej, ani po żadnej ścieżce rowerowej czy chodniku, tylko tereny zamknięte, ale naprawdę bardzo mi się to podoba. No i w końcu nadszedł czas na same wyścigi. Poszczególne kategorie pojazdów zmierzyły się w poszczególnych kategoriach prędkościowych. Na początku odbyła się próba czasowa, a później już prawdziwy wyścig razem z wyprzedzaniem. To, co teraz widzicie, nagrałem hulajnogą od Shift 7, a tak konkretnie to Ragnarem, który rozpędza się nawet do 80 km na godzinę. Co prawda na torze udało mi się rozpędzić maksymalnie do 6 dych i przypuszczam, że innym użytkownikom hulajnóg również, a to za sprawą szerokości toru oraz tego, jak bardzo jest on kręty. Podczas samych wyścigów oczywiście jechałem za zawodnikami, tak aby im nie przeszkadzać, natomiast w przerwie na torze jeździli już wszyscy. I powiem wam, że dopiero wtedy przekonałem się, jak ciężko jest tutaj kogoś wyprzedzić, a raczej jak ciężko jest kogoś wyprzedzić w bezpieczny sposób. Na całym torze były może ze 2 lub 3 miejsca, na których w bezpiecznej odległości można było przejechać obok drugiego zawodnika. I tutaj chyba organizatorzy również zdawali sobie z tego sprawę, dlatego mistrzostwa rozpoczęły się od prób czasowych. Ja co prawda udziału w samych mistrzostwach nie brałem, ale naprawdę bawiłem się świetnie.
You. Ah, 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 ah. All I wanna do is fall in love, yeah. All I wanna do is do the ha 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 ha. All I wanna do is fall in love with you. Ah, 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 ah.
Powiedz nam, jak wyglądał twój wyścig, w jakiej kategorii się ścigałeś i które miejsce zająłeś?
Ja dzisiaj startowałem w kategorii Hulajnogi Pro Plus i udało mi się osiągnąć drugie miejsce. Chociaż na początku był jakiś falstart i musieliśmy powtórzyć cały start, ale udało mi się drugie miejsce zająć, także jestem bardzo zadowolony z tego. Uważam, że bardzo dobrze pojechałem technicznie, zakręty bardzo dobrze mi się udało tutaj zrobić. Prawie udało mi się wyprzedzić pierwsze miejsce, no ale cóż, pierwsze miejsce jest tylko jedno.
Ale ja i tak stanę na podium.
A na czym jechałeś?
Ja jechałem na hulajnodze Vlaken. Jest to hulajnoga obecnie niedostępna w Polsce. Jest specjalnie sprowadzona z Hiszpanii. Także ciekawy okaz. Możliwe, że pojawi się na polskim rynku niedługo.
Okej, a jak z osiągami tego?
Osiągi to mamy tam baterię 60 V oraz 40 Ah. Jeśli chodzi o osiągi, to tak do około 90 km na godzinę jedzie, a zasięg, no to jak już ktoś dobrze pojedzie, to i nawet ze 100 km zrobi.
Wow, a ile jechałeś maksymalnie po torze? Pewnie nie patrzyłeś na to, ale może...
Po torze myślę, że mogłem maksymalnie jechać gdzieś tam do około 50 na godzinę, bo no na tyle tor pozwalał. No więcej już się nie dało, bo zakręty jednak robią swoje i trzeba było hamować.
Jakie doświadczenie jest moje, jakie emocje związane z tym wszystkim? W momencie, kiedy dojeżdżałem do największego i najtrudniejszego łuku, no naprawdę się zawahałem, wolałem użyć tego hamulca. Hulajnoga jak na moje oczekiwania spisała się maksymalnie, jak tylko mogła. Nie oczekuję ze swojej strony niczego więcej.
Okej, czyli osiągi bardzo przyzwoite według ciebie.
Bardzo przyzwoite, nawet to przyspieszenie czuć w klatce piersiowej, że to nie jest zwykła hulajnoga. To jest...
I w rękach prawdopodobnie też, prawda? Zwłaszcza w prawej, jak musisz tą manetką manewrować na zakrętach, to...
Zgadza się. Zgadza się. Dużym plusem jest ułożenie wszystkich manetek, szczególnie hamulców, jeżeli chodzi. Ja jeżdżę na motocyklu także, więc ułożenie manetek pod moje palce było wręcz idealne. Nie czułem jakiegoś tam stresu związanego z kierowaniem tym pojazdem, ale potrafi się rozpędzić, zrobić krzywdę. To prawda, trzeba przyznać.